Cześć, witam Was Marek Purczyński. W tym odcinku chciałbym opowiedzieć Wam o trochę znielubionym ćwiczeniu, trochę zdepopularyzowanym ćwiczeniu. Ludzie za bardzo go nie robią, a jest strasznie ważne. Co to za ćwiczenie? MOSTEK. MOSTEK jest jednym z najskuteczniejszych i najlepszych ćwiczeń, które mają wpływ na otwarcie przedniej części ciała. Więc jeżeli masz problem z garbieniem się, masz problem ze ściągniętymi do przodu barkami, z przekurczonymi biodrami, to nie ma jednego bardziej kompleksowego ćwiczenia niż mocne odgięcie się do tyłu. Niestety, niewiele osób jest w stanie na dzień dobry wykonać prawidłowy MOSTEK w pełnym zakresie ruchów. Mało tego, bardzo często próba wykonania mostka kończy się ogromnym bólem w lędźwiach. Stąd chciałbym Was prowadzić kilkoma prostymi ćwiczeniami w tematykę mostka, po czym sprzedam Wam patent, w jaki sposób wykonać MOSTEK, żeby dał Wam dużo radości, żeby nie był trudny i żebyście mogli go bez problemu wykonać. MOSTEK jest przede wszystkim ćwiczeniem, które jest ukierunkowane na rozciąganie zginaczy bioder, stąd to biodro musi znaleźć się w konkretnym wyproście. Pierwsze ćwiczenie, które dobrze znacie już z mojego kanału, to rozciągnięcie mięśnia prostego uda i biodrowo-lędźwiowego. Podwijasz miednicę, twój brzuch, głębokie mięśnie brzucha są ciągle delikatnie napięte i starasz się pogłębiać zakres ruchu. Na początku, dla osób początkujących, ten układ, gdzie miednica jest mocno zablokowana i staram się pracować nad samym biodrem, samym udem. Po czasie, jeżeli mam już kontrolę nad mięśniami brzucha, osoby bardziej zaawansowane bez problemu mogą tą pozycję pogłębiać właśnie w ten sposób. Rozciągnięcie powinienem odczuwać na przedniej części ciała, żadnej kompresji nie powinno być z tyłu. Nie czuję żadnego ścisku z tyłu w lędźwiach ani w krzyżu. Bardzo ważny jest głęboki oddech. Staram się poprzebywać w pozycji, mobilizując się w granicach 2 minut, co jest dosyć istotne, nie przetrzymuję cały czas ciała stabilnie w jednej pozycji. Staram się cały czas ruszać, wiercić, otwierać, wyszukiwać te zakresy ruchu, gdzie będę maksymalnie spięty. Regularne wykonanie tego ćwiczenia przez kilka tygodni, jeżeli macie z nim problem, powinno Was doprowadzić do ćwiczenia numer 2. Ćwiczenie drugie to pies z głową w górę. Po pierwsze, muszę cały czas myśleć o napięciu głębokich mięśni brzucha, więc na dzień dobry podwijam miednicę. Moje pośladki mogą być delikatnie zaciśnięte, tak żebym wciskał biodra w podłoże. Z tej pozycji cofam w dużym zakresie ruchu głowę od podłogi, staram się wyprostować ręce w łokciach i unieść głowę jak najwyżej. To ćwiczenie przede wszystkim dedykowane jest wyprostowi odcinka piersiowego mojego kręgosłupa, bo to po biodrach drugi najważniejszy moduł, który musi prawidłowo pracować w mostku. Głowa wysoko, staram się głęboko oddychać, wypychać pierś ku górze, spoglądać coraz wyżej w podłogę, w sufit.
Znowu nie mogę czuć żadnego ścisku w odcinku lędźwiowym kręgosłupa. Mój brzuch musi być ściśnięty. Rozciągnięcie powinno rozchodzić się od gardła aż po samą pachwinę. W momencie, kiedy te poprzednie ćwiczenia są już dla Ciebie proste, możesz spróbować wykonać mostek w odciążeniu. Jak to zrobić? Postaraj się użyć powerbanda, zaczep go na drążku i dalej musisz wykonać z tego powerbanda taką huśtawkę. Siadasz swoimi biodrami, w zasadzie pośladkami na gumie i siadasz na podłogę. Rozciągnięcie gumy i sprężystość gumy zabierze trochę kilogramów z obrębu Twojej miednicy, a to moduł, który najtrudniej jest dźwigać w Twoim ciele. Więc w momencie, kiedy guma zrobi trochę pracy za Ciebie, Twój mostek powinien zacząć wychodzić dużo łatwiej, ponieważ ciało będzie lżejsze. Więcej pracy mięśni pośladkowych, mięśni tyłu ud, mięśni grzbietu wykonasz w celu rozciągnięcia tej taśmy przedniej. Bardzo ważna sprawa, pamiętaj, żeby cały czas mięśnie brzucha były lekko spięte. Pamiętaj, żeby gumę założyć na pośladki, a nie na odcinek lędźwiowy, bo to będzie prowokowało nieprawidłową dźwignię dla lędźwiów. Możesz mieć również, jeżeli chcesz wykonać mostek, pewne restrykcje w obrębie stawu ramiennego, łopatki czy choćby nadgarstka, ale to już temat na osobny film. Tutaj koncentrujemy się przede wszystkim na pracy kręgosłupa. Więc postaraj się z gumą poprzebywać jakieś 2 minuty do 3 minut. Pozycja wcale nie jest trudna i kiedy użyjesz odpowiednio mocnego powerbanda, co najmniej tego 30 mm, wtedy to jest duża przyjemność i ćwiczenie wychodzi bardzo prosto. Kiedy opanujesz już ćwiczenie na gumie, kiedy poczujesz, że podczas wykonywania mostka jesteś w stanie mocno ścisnąć mięśnie grzbietu, tak żeby poczuć, że łopatki są sztywno osadzone w obrębie klatki piersiowej, kiedy potrafisz już poczuć mocne napięcie w pośladkach i w tyle uda, ale nie generuje to żadnego problemu w lędźwiach, możesz pozbyć się powerbanda w celu odciążenia i cieszyć się pełnowymiarowym mostkiem w pełnym zakresie. Znakomite ćwiczenie, które otwiera klatkę piersiową, prostuje nasze biodra, dba o odpowiednie ustawienie odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Mostek profilaktycznie dobrze jest robić w zasadzie codziennie bądź co drugi, trzeci dzień, tak żeby utrzymywać te prawidłowe zakresy ruchów, z którymi na co dzień mamy problem, bo wiadomo, że żyjemy przede wszystkim w takich warunkach, gdzie ciągle się gniemy, a wyprostu w naszym ciele jest całkiem mało. W dzisiejszym odcinku wystąpiłem w rashguardzie firmy Surge Polonia. Bardzo dziękuję firmie za wysłanie ciuchów, w których mogę trenować i pracować. Spoko ubrania, jak widzieliście to w filmach sprzed 2-3 lat już nosiłem te ciuchy, więc to nie jest jakaś kryptoreklama czy coś takiego. Dziękuję, że podzielili się ze mną swoimi ciuchami. Ja gorąco te ubrania polecam, dobra jakość i naprawdę sprawdzają się w trudnych warunkach. Dzięki za oglądanie mojego kanału. Zapraszam do subskrypcji, do oglądania kolejnych filmików. Przekazujcie te treści innym, a przede wszystkim dużo, dużo, dużo mostkujcie. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, Marek Purczyński.